Ciekawe, czy jak będę jeść same ujemne kalorie, to umrę z głodu? Jeżeli czytacie prasę kobiecą, przeglądacie jakieś fora albo czytacie blogi, to wiecie, że internet wygenerował taką koncepcję jak ujemne kalorie. Idea ujemnych kalorii zakłada, że są takie rodzaje pożywienia, których strawienie jest bardziej energochłonne niż ta energia, którą te produkty same w sobie niosą. I w związku z tym, jeżeli odpowiednio dobierzemy sobie produkty w naszej diecie i będziemy wybierać tylko te o tym ujemnym potencjale kalorycznym, to możemy sprawić, że hasło jedz i chudnij wejdzie w życie. Jako o produktach, które mają największą ujemną kaloryczność, najczęściej wspomina się o selerze, o rzodkiewkach, ogórkach albo o lodach. Czy koncepcja ujemnych kalorii ma sens? Niestety nie. Prawdą jest oczywiście, że ludzkie ciało wydatkuje energię na to, żeby pożywienie, które zjadamy, strawić i żeby przyswoić sobie substancje odżywcze, które się w nim znajdują. Przyjmuje się, że w zależności od tego, jaki rodzaj pokarmu zjadamy, jego strawienie będzie nas kosztować jakieś trzy do pięciu procent energii, która zawiera się w tłuszczach, pięć do dziesięciu procent, jeśli mówimy o węglowodanach, i nawet do trzydziestu procent energii, która jest zawarta w białkach, które zjadamy. Więc chociaż teoretycznie koncepcja ujemnych kalorii mogłaby zadziałać, to jednak jak dotąd póki co nauce nie udało się zidentyfikować ani jednego rodzaju pożywienia, którego zjedzenie zabierałoby nam energię zamiast ją dostarczać. Wyjaśnić można to na przykład z punktu widzenia ewolucji, która z oczywistych przyczyn musiała premiować te osobniki, które uczyniły proces trawienia i pozyskiwania energii z jedzenia jak najbardziej efektywnymi. Przenieśmy się na przykład o ileś tysięcy lat wstecz i sprawdźmy, co by się stało z jakąś e, społecznością pradawnych ludzi, którzy e, trawiliby pokarm w sposób bardzo mało efektywny, a na dodatek żywili się selerem i marchewką i ogórkami i po prostu ciągle spalaliby kalorie, zamiast je pozyskiwać. Więc jeśli oni wyjściowo na przykład mieli nadwagę, no to zrzuciliby nadprogramowe kilogramy na początku. Po tym czasie, kiedy wszyscy byliby już szczupli, to zaczęliby chudnąć, chudliby coraz bardziej, marnieliby w oczach. Jeśli w tamtych czasach istniałoby na przykład kamienne wydanie Vogue'a, to być może zostaliby zatrudnieni do sesji okładkowej w tej gazecie, a potem ciągle jedliby te tony selera i ciągle by chudli i w końcu wszyscy by umarli z głodu. Skoro pastwimy się już nad tym selerem, to seler faktycznie jest bardzo niskokalorycznym źródłem pożywienia. Składa się on przede wszystkim z wody i z włókien roślinnych, które pozostają dla nas niestrawialne, włókna. Zatem możemy przyswoić sobie z niego nieco węglowodanów i co nieco białek, ale wciąż jest to skrajnie niskokaloryczny rodzaj pożywienia.
Strawienie takiego kawałka łodyżki, które ma mniej więcej dziesięć kalorii, kilokalorii, będzie mój organizm kosztować jakieś dwie trzy kilokalorie, czyli ostatecznie i tak będę siedem do przodu. Fuj, nie lubię selera. Skoro lody są zimne, to znaczy, że w naszym organizmie muszą zostać ogrzane, a przecież ogrzewanie jest procesem, który pochłania energię, więc czy to nie jest czasem tak, że lody faktycznie pochłaniają energię? Nie jest tak. Na potrzeby tego odcinka tyję. Lody poza zimnem dostarczają nam też bardzo wielu kalorii, całkiem sporo cukru i tłuszczu <laughs> i w związku z tym efekt tej utraty kalorii poprzez ogrzewanie lodów, kiedy je zjadamy, jest zupełnie zaniedbywalny. Prawdziwie ujemny potencjał kaloryczny ma natomiast zwykły lód. A żeby wyjaśnić sobie, o co chodzi, to przyjmijmy dla uproszczenia, że zajmiemy się szklanką zimnej wody. Stosujemy teraz bardzo nieprecyzyjną, bardzo niedokładną, niepoprawną, pełną błędów, łopatologiczną metodologię. Czyli robimy to w moim stylu. Weźmy sobie taką szklankę wody i załóżmy, że jest w niej dwieście pięćdziesiąt mililitrów płynu oraz że ta woda tutaj ma temperaturę czterech stopni Celsjusza. Jeśli wypiję pełną szklankę takiej wody, zademonstruję Wam, jak się pije wodę teraz. Tak? Ta bardzo zimna woda musi w moim ciele teraz zostać ogrzana do temperatury trzydziestu sześciu przecinek sześciu stopni Celsjusza, czyli jej temperatura musi się podnieść o trzydzieści dwa przecinek sześć stopnia Celsjusza. Wracamy teraz pamięcią do czasów szkolnych i przypominamy sobie z lekcji przyrody, że jedna kaloria to jest tyle energii, ile potrzeba do ogrzania jednego grama wody o jeden stopień Celsjusza. I za pomocą prostego działania matematycznego dowiadujemy się, że pijąc taką szklankę wody jesteśmy w stanie wygenerować u siebie deficyt kaloryczny na poziomie ośmiu kilokalorii. Jeśli wypijalibyśmy osiem takich szklanek wody dziennie oraz jeżeli założymy, że utrata jednego kilograma masy ciała wiąże się z wygenerowaniem jakiegoś deficytu na poziomie około siedmiu tysięcy kilokalorii, to jesteśmy w stanie zgubić dzięki takiej diecie jeden kilogram masy ciała już w niespełna cztery miesiące. Jeśli więc masz na przykład do zrzucenia cztery kilogramy i zaczniesz stosować dietę zimnowodną już dziś, to Twój cel uda Ci się osiągnąć po, e, roku i czterech miesiącach. <laughs> To jest strasznie beznadziejny wynik. Można też po prostu przestać jeść czekoladę i iść na rower. Wtedy się schudnie cztery kilogramy po jakichś dwudziestu, trzydziestu dniach. Tak tylko mówię.
Koncepcja ujemnych kalorii, mimo że częściowo opiera się na prawdziwych założeniach, to jednak pozostaje nieprawdziwa. Nie udało się jak dotąd zidentyfikować ani jednego rodzaju pokarmu, który zamiast dostarczać nam energii, zabierałby ją, a pomysł, by skutki pochłoniętych tabliczek czekolady dało się zniwelować za pomocą chrupania łodyżek selera i marchewki, pozostaje niemożliwy do zrealizowania. I jest mi w związku z tym <laughs> strasznie smutno, tak żeby być z Wami szczerą. <laughs> Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dziękuję za uwagę i dzięki, że byliście ze mną. Zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, żeby nie przegapić żadnego z nowych odcinków, które będą się tu pojawiać regularnie co tydzień. I co? Niech moc selera będzie z Wami. Buzi!